Witam, tutaj ChiroV3. No i dzisiaj mam zamiar zaprezentować coś nowego. Będzie to przegląd gier. Trzech wybranych co tydzień. To będzie taki cykl. Trzech wybranych przeze mnie gier. Będzie się to ukazywało co tydzień, tak. No i pod koniec... O, a to już potem. Pierwszą grą, którą mam zamiar zaprezentować, będzie właśnie, jak widzicie, Trials Evolution. Trials Evolution to kontynuacja gry Trials HD, która podbiła serca posiadaczy Xbox 360. No, w tej produkcji, jak widzimy, kierujemy motorem, no i pokonujemy tory przeszkód. No. No. I no, jak to wiadomo, w takiej grze pokonujemy coraz trudniejsze tory. No i podkręcamy też rywalizację. Jest tu też tryb multiplayer, którego jeszcze nie miałem okazji spróbować. Znaczy, widziałem, że to jest... Wiem, z tego co wiem, to jest na 4 graczy. Można przez LAN, no przez internet chyba nie ma czegoś takiego, że przez internet można startować, ale nie chcę was wprowadzać w błąd. No to jest gra naprawdę ciekawa. Każdy, kto lubi takie coś, no to wiadomo, że to jest pozycja obowiązkowa tego typu gier. No tutaj nie będę za dużo mówił o tej grze. Tak to ma właśnie wyglądać, że to będą dosyć krótkie przeglądy. No dobrze. Teraz kolejny. Weźmiemy może lepszy motor. Ok, go. No, jak widać, no tory się zmieniają, mapki się zmieniają. Dostajemy coraz nowsze motory. Na wygląd naszej postaci tam nie zmienia się, ale naprawdę są tory bardzo ciekawe, grafika jest dobra. Bardzo dobra wręcz. Wystarczająco na pewno na tą grę. Na tego typu gry wciąga. To mogę powiedzieć, że wciąga gra.
No i jest naprawdę przyjemnie się w nią gra. Nie męczy. Jest ok. Dobrze, no to by było na tyle. Z gry widzimy się za chwilę.
Tu znowu ja, ChiroV3. Teraz mamy drugą grę, która nosi tytuł Fez. Fez to bardzo ciekawa gra platformowa autorstwa niezależnego teamu deweloperskiego Polytron. Tak, chyba tak to się nazywało. Na pewno największą atrakcją omawianej pozycji jest to, że jest takie coś, że łączy to w sobie zwykłą platformówkę z trójwymiarowym światem i z ciekawymi, bardzo, bardzo ciekawymi elementami. Zobaczcie. I przesuwam i naciskam i od razu się przesuwa. No. Jakkolwiek to zabrzmi, no to jest naprawdę bardzo ciekawe. I żeby coś trafić, no naprawdę trzeba to widzieć, no. Tutaj, żeby to trzeba skakać cały czas, coraz lepiej. No i no po prostu trzeba zmieniać, no. Trzeci wymiar sprawia trochę problemów, bo ciężko się połapać. O co? Ale jak już się połapie, no zobaczcie. I powinienem przejść, no okej, i jestem już, widzicie? I cały czas, i hop, i hop. I już jestem. To jest coś świetnego. To jest naprawdę bardzo dużo, bardzo, bardzo wciągająca pozycja. No tutaj się nie będę za dużo rozwodził, no każdy widzi, jak to wygląda. Głównym bohaterem jest Gomez, tak, to coś. Jest animowanym takim dwuwymiarowym ludzikiem, coś tego typu. No i jak widać, patrzcie, to jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Okej, no to no właśnie trzeba tak skakać. Jak poruszamy, to zawsze nowe kostki albo coś takiego powstaje i można właśnie tak skakać. O, brakuje mi jednej kostki, gdzie nie zebrałem. Patrzamy. O, patrzujemy, patrzujemy, tu nie zebrałem. Jej. Patrzajcie, jakie nie.
No, meeting, bo tak właśnie szczytowałem tą grę. Czy jak to się tak nazywa? No. No to skakujemy, tak, skakujemy, albo nie tak, nie skakujemy, tylko tutaj zmieniamy, zmieniamy. Chwilę. O, tu jest wyjście, tak, dobra. No, więc jak widzicie, Fez jest bardzo ciekawą grą, wciągającą platformówką. Ja na pewno ją polecam każdemu, kto lubi takie rzeczy. Tak więc zaraz wrócę z następną grą. Okej, jestem już przy ostatniej grze. Jest to Nail'd. Tak, Nail'd to gra wyścigowa, w której przejmujemy kontrolę nad quadem lub motocyklem. I mkniemy no, z bardzo dużą prędkością, jak sami to widzicie, no po różnych torach. Gra w 3D. Tak, w 3D. Nail'd jest kolejnym z gatunku przedstawicielem, jak to się nazywa? Zręcznościowych wyścigów, tak właściwie, bo tu trzeba naprawdę się zręcznością przy tej prędkości wykazać. No i wyścigówka jak wyścigówka. No i do dyspozycji mamy tutaj kilkanaście zróżnicowanych maszyn. No to oczywiście zależy, przechodzimy tak jakby poziomu trudności, odblokowujemy jakiś tam ten, no wiecie, o co chodzi. No. Gra ciekawa, no jakoś tak wielkiego szału to nie ma, tak jak przy Trials Evolution, czy tam Fezie, który jest zupełnie innym gatunkiem. No i ja myślę, że gra jest okej, nawet fajna. No, na pewno dla tych młodszych przedstawicieli jest posiadaczy Xboxów, tak to nazwijmy, jest ciekawa. No i dla wszystkich fanów różnych wyścigów. No okej. No to myślę, że przy tej grze zrobimy podsumowanie. No i na pewno na pierwszym miejscu myślę, że będzie Fez. Inny, co prawda to są dwa różne gatunki w tej ten, ale jak na to, to Fez na pewno wygra. Ciekawość to wszystko to było coś świetnego. Naprawdę to jest... No.
Drugie miejsce zajmuje Trials Evolution. Tak. No jednak stary Trials, no stary Trials jest sprawdzoną grą, świetną grą. No na trzecim miejscu też na podium. Też poza podium nie będzie nikogo, tak to jest skonstruowane. Fajnie. No to będzie właśnie Nail'd. Też fajna gra, no aczkolwiek nie powaliła mnie na kolana. No to ja myślę, że na tym skończymy nasz przegląd gier. Tutaj był ChiroV3, materiał nakręcony dla MPGC, Multiplatform Game Center. Tak więc cześć.